O, jedzie ten maluszek.
No coś nie czeka, coś tam kombinuje ten.
Ciągną go, ciągną go.
O, jedzie ten malutki, nie?
No. To nieźle poczyna malutki.
A ciągnie go na sznurku.
O, się
Maszyna się popsuła. Taki mały bomber jest, pan.
O, skrzynią równo. A nie, to szoruje.
Podłogą, no.
Zaraz mu paliwa braknie, to sam stanie. <laughs>
Nie, jeszcze miał pół tego, to tak to szybko doi?
I jeszcze będzie musiał dopchać.
Idzie, idzie szybko.
To ile to pali na 100?
No to trudno mi powiedzieć, tego nikt nie na godzinę.
To na godzinę się liczy, tak?
<laughs>
Nie. <laughs>
Hej!
Ja teraz ostatnio na Discovery oglądałem, to na przykład T4 palił 170 litrów na 100 kilometrów.
T34.
Tak, no.
Ten z lufą jedną.
Tak, ten co Rudy jeździł, no. 170 litrów na 100 kilometrów. Ja cię pierdzielę. Tam wiaderkiem trzeba.